Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pokażę wam coś, co dzisiaj wspólnie z tatą na spółkę zrobiliśmy, a jest to akwarium, jakie widać, czyli 200 litrów, nasze wspólne akwarium, a wystrój, który tutaj widzicie, aranżacji są to wodze fantazji taty, co chodzi o urządzanie wodnego świata. Widzimy, mamy roślinki posadzone, mamy potężne jakieś kamienie, korzenie, mamy filtry, które działają. Roślinka, którą włożyłem do tego akwarium z mojej już hodowli, to jest ta rożdżyca. Dwa pędy. Te roślinki tutaj nie są jeszcze posadzone, bo nie mają jeszcze pędów na łodyżce, znaczy korzeni. Jak puszczą korzenie, to je posadzimy. Tu mamy najprawdopodobniej jakąś żabieniczkę. Tu mamy kryptokorynki niskopienne. Jest tutaj kilka ich. No i czekamy na to, aż woda się wykrystalizuje do pełna, aż będzie filtry to przefiltrują, wodę wykrystalizują. Do filtra, który tam bąbluje za rośliny, dodałem bakterii w takiej tabletce nitrafiltracyjnych. No i czekamy, jak to będzie się sytuacja wyglądała. Musimy na pewno dokupić większą tą belkę oświetleniową, no bo ta jest troszkę za mała. Jest wzięta z mojego akwarium z neonami i razborami. Ma 50 cm, a akwarium ma metr, więc no troszkę brakuje tego światełka. No i czekamy, jak to wszystko będzie wyglądało. Nie ma ziemi ogrodowej tutaj, czysty żwirek, płukany i parzony w gorącej wodzie. Te kamieniory też parzone. A tam moja 72. Użytkownik zielony z baniakiem nagrywał filmik, że ocet pomaga w krystalizacji, więc dałem tu do tej 72 na ziemi ogrodowej trochę octu, ale no u mnie nie przynosi to efektu, także to akwarium będzie do restartu i do robienia od nowa po mojemu. A to nasze wspólne dzisiejsze wypociny z tatą, co chodzi o akwarystykę. Jeszcze wam od boku pokażę i to będzie na tyle w tym krótkim filmie, także przenosimy kadr. A tak wygląda wspólna dwusetka od boku, uzdatniona uzdatniaczem Esclarin Tropicala. Więc w tym filmie na tyle, do usłyszenia i cześć.